Dobra, mój filmik nie wypalił pod tym względem, że nie nagrałem głosu, po prostu zapomniałem, że nagrywałem z muzykami, co chwilę pracowałem nad tymi filmikami i to będzie tak, ja wam powiem tak, te itemy, co widzieliście na filmie, co pokazywałem u dozorcy, to będą do wygrania. Pod tym względem, kto mi zrobi jakieś tam intro, to wszystko dam, co będzie chciał, po prostu wszystko mu dam, co nie? Albo jak dobiłem 5 widzów. No to tyle, no to trzymajcie się, na razie. I ja tam na początku pokazywałem EQ, tam różne, no to na razie.
Budzę się, budzi mnie, budzik nie, ludzi zgiełk, to zły sen odbiera tlen. Ucisz dźwięk ludzkich męk, uśpi lęk, bo w tym sęk. Czuję, że się wypalam, nie do przebicia skała, bo nie do życia ten palant. Przecieram oczy, desperat po nocy, chcę pomocy, syzyfowy głaz się toczy, ciągnę losy, ciągle bosy. Pali gleba, z towarem biegam, dla chleba, raj zabrała nam mewa, grzech opiewam, ja to dewiant. Zdechnę, to w piekle, mam miejsce zapewne pewne, niepewne, szczeble meble ze mnie zdjęte, kroczę we mgle. Orędzie w obłędzie, reguł dekret, oto przekręt, oto sekret, że defektem, efektem to jestem ścierwem. Według litery prawa, giwery dawaj, napad na bank, zamach na świat, kara dla psa, parada trwa. Trafiam szlak, trafiam na szlak, układam plan, znów upadam tam, nie ufam wam, zostaję sam. Życie, życie, opisywane tysiącami liter, zalane falami bitew, momentami jadowite, skalane problemami. Życie, życie, opisywane tysiącami liter, zalane falami bitew, momentami jadowite, skalane problemami. Spoglądam w duszy głąb, duży błąd, burzy spokój, wróży front, z różnych pokus słyszę gong, jestem gotów. Mrok widzę wokół, widzę zło, czuję niepokój, nie prowokuj, bo w amoku może dojść do kłopotów. Czekając na wyrok, wykonuję moje ruchy. Poznałem ciebie, żmijo, specjalnie nie czuję skruchy. Nieraz życie satyrą, zgotuję drogę do puchy. Niosę ze sobą kilo, który rozjebuje mury. Załóż moje buty, zobaczysz, czy będzie ci wygodnie. Jesteś zepsuty, jeśli tak, to wejdziesz w niespokojnie. Znasz te nuty, to tym samym zagrasz dźwiękiem melodię. Jestem wczuty w ludziach, dostrzegam z wiekiem parodię. Nie jestem miły, żaden ze mnie pan dżentelmen. Bliżej mi do piły, na złą drogę szedł Superman. W codzienności widzę ferment, bezczelności mam oręże. Szydzę się, brzydzę, mam niewyparzoną gębę. Życie, życie, opisywane tysiącami liter, zalane falami bitew, Momentami jadowite, skalane problemami życie, opisywane tysiącami liter, zalane falami bitew. Momentami jadowite, skalane problemami, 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 problemami. Panie, proszę, już wystarczy, nie wystawiaj mnie na próby. Nie zniosę, nie mam tarczy, nie doprowadź mnie do zguby. Ten człowiek cały czas walczy w sobie z demonami, cios za ciosem. Jestem twardy, broń wyceluj, niech wypali. Po drugiej stronie będę czekał, przy piekielnej bramie. Twoja dusza spłonie, to przyrzekam. Zostaw testament, hipokryzja, ślepota. Jedna wizja to Golgota, zła decyzja to jest knockout. Ojczyzna moja droga. Słyszę głos, mamo mamy, słyszę wprost go ze ściany. Moja złość, jestem cwany, taki los jest mi dany. To mój ból, który zamieniam w arsenał. Wokół sól trzęsie się ziemia, szerzy się epidemia. Na granicy psychozy wielu z nas tym się zmaga. Urzędnicy to pasożyt, dla nas czas to zagłada. Wymaga zasada, krada, zdrada, szmata.